Siemanko, siemanko, z tej strony Adrianos i chciałem was powitać w moim kolejnym odcinku na moim kanale. I to jest kolejny odcinek z gry Minecraft i dzisiaj zagramy sobie grę Master Builders. Gra będzie podobna do Speed Builders, tylko że tam będziemy mieć równy tytuł i będziemy po prostu musieli zbudować dany tytuł i po prostu, a je, i po prostu mamy cztery minuty, żeby to zbudować. A jeżeli ten filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, będę bardzo, bardzo zadowolony. A ja bez dalszego mówienia przechodzę do gry. Także klikamy tutaj nie, na niego. I zobaczymy, co nas tutaj dzisiaj spotka. A jeżeli chcecie inne odcinki z Minecrafta, to zostawiajcie łapki w górę. E, dobra. E, a więc dobra. O kurczę, to nie chcę ten. Zmieniasz już serwery, proszę poczekać. Czekajcie, ja to spróbuję może. Ja tu po prostu źle klikam. Master Builders. O, tak patrzę. Pilot. O, dobra, jesteśmy, w końcu się udało. Aha, tylko we, y, obudziliśmy się. Start za dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden sekund. A na koniec. A, i zapomniałam, kiedy skończy się czas, to będziemy po prostu zaczęli oceniać. Car, samochód, czyli po prostu zbudujmy jakiś samochód. Ja już mam fajowy pomysł, by to zrobić. Weźmiemy to, bo ja widziałam takie kilka. Dobra, zaczniemy robić od kół. Taki coś, taki szary blok. Taki może w sumie. Dobra, mamy pierwszą oponę. Zrobimy może tutaj tak, tak. A, i mamy jeszcze tylko cztery minutki, żeby to zbudować. Raz, dwa, trzy. Już tutaj dam to i to. Okej. I mamy tutaj raz, dwa, trzy. I teraz zrobimy może takie... Co tutaj tak, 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 tak.
Yy, I teraz my zaczęliśmy tak od kół, bo koła będą ten... O, dobra. Okej, teraz zaczniemy je połą- yy, przyłączać. Weźmiemy może do tego blok kwarcu. Po prostu zaczniemy to przymocowywać. O, tak, tak, tak. Musimy tutaj oczywiście zaokrąglić. A, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Masz zdjęcia, którymi chciałbyś się podzielić ze znajomymi? Wejdź na w w w kropka i v kropka p l.
I po prostu tak zrobimy. O, dobra, teraz wystarczy, że to zamalujemy. I tu też zaczniemy tak zaokrąglać. E, dobra. Okej. Nie, w sumie to dotąd. Zobaczmy, że dotąd. To musi tu dotąd dosięgać. Bo tutaj mamy tak na prosto. I po prostu tutaj zaokrąglamy. I dobra, a więc tak. Zaczynamy już tutaj, tylko ja muszę tutaj zniszczyć. E, dobra. A więc szybciutko. A więc szybciutko to budujemy, żeby wszystko tutaj zdążyć. Tutaj możemy to zniszczyć w sumie. Teraz może w sumie zaczniemy. Weźmiemy coś czerwonego, bo opony już nie będą nam potrzebne. Eee, czerwone. O dobra, weźmiemy redstone i po prostu zaczniemy to tak. Blok. Yy, aha, no, blok. Dobra, okej. Zaczniemy to po prostu. O kurczę, nie mamy. Nie zdążymy tutaj za wiele już zrobić, ale przynajmniej mamy coś. Mamy przynajmniej. Pyk, pyk.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, ja tutaj szybko zacznę i tu po prostu już zrobimy. E, I tutaj będą po prostu drzwi. Ja tutaj, o kurczę, ze złej, złej strony to zacząłem. Szybko musimy to zrobić. E, dobra, okej, tylko teraz szybko musimy zrobić schodki. O nie, e, dziesięć sekund. E, szybko jakieś schodki, schodki.
Słuchasz kanału głównego radioparty kropka p l.
Kurczę, nie zdążyliśmy, ale tutaj coś przynajmniej już zaczęliśmy. Dobra. I teraz tutaj zaczynamy. Tak wygląda. No jest okej w sumie, bo tu mamy wyrazić siebie. Nie zrobię w ogóle wejścia do środka, ale dobra, nieważne. Jest okej. Dobra, zobaczymy co tutaj. Eee, no dobra, no to damy też, że jest okej. Bo ja... Ja w ogóle nie rozumiem, o co tam chodziło, ale... Szukamy. Tutaj, no dobra, jest okej, jest okej, bo patrzcie, bo przynajmniej tutaj zrobił, o, właśnie takie z wełny, a ja zrobiłem troszeczkę inaczej. Yy, typu zrobił parkour. Yy, był, no jest okej, bo ja nie będę, ja w ogóle nie będę tam, bo to było w ogóle nie do ocenienia. Według mnie jest dobrze. Dobra według mnie jest, bo przynajmniej tu już miał podstawę. I ma opony nawet, a ja nawet jeszcze tego nie zdążyłem. O, jest moje. <laughs> To tak wygląda moje. O, to było moje. Eee, mm, ciężko określić, co to jest. No to damy, że jest dobre. Uuu, ładnie. Damy, że jest dobre, bo przynajmniej ma tutaj formę, ma tutaj okienka, więc to już jest plus. Nawet zrobię wam kiedyś odcinek ze szkołą. Jeżeli uda mi się znaleźć tu jakąś szkołę, ale dobra. Nieważne. A, i znowu to. A, i on wygrywa. Nie ma niestety mojego, ale no trudno. Mówi się trudno. A więc czekamy na następną rundkę. I co? I zaczniemy. Yy, nie, podziękuję, podziękuję raczej. Chodźmy tam szybciutko, zobaczymy, co tam mają.
To, to jest jakiś zamek. Dobra, szybko, szybko chodźmy. Wow! Ale tu jest ładnie. Nie, nie dobiegnę na samą górę, ale fajnie tutaj. A nie, jednak jestem. Czyli to jest góra. O dobra. Game start. Okej, co my mamy zbudować? Summer! Słońce, czyli chyba coś z wakacjami. Summer. Summer, summer. No to możemy zrobić, że e, zrobimy po prostu basen. Użyjemy do, do tego bloku kwarcu. Po prostu zaczniemy tutaj może wakacje takie, żeby takie, e, a chyba chodziło tutaj o wakacje. E, pyk, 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 pyk. Okej, teraz wylejemy tutaj wodę. E, o, jest wiadro wody. Okej. Jeszcze to nawet coś tutaj zrobimy fajowego, żeby było tutaj ładnie, żeby tutaj wszystko było, żeby wszystko się tutaj zgadzało. Dobra, mamy wodę. Wylaliśmy tutaj wodę. Możemy jeszcze tutaj zrobić, nie wiem, co my możemy tutaj jeszcze, jeszcze zrobić? Możemy tutaj zrobić takie leżaczki. Albo, no właśnie, takie leżaki. Tylko musimy znaleźć dywan. Dywan. Gdzie on się podział? Mm. E, szybko. O, tu jest dywan. Weźmiemy takie żółte, żółte i białe, bo to będą leżaki. Weźmiemy jeszcze taki kolorek, taki i weźmiemy jeszcze ten. Będzie po prostu... Bo mamy jeszcze w sumie dużo czasu. Dobra, tu dywan. O nie, ja tu nie mogę nic kłaść. Ajajaj, myślałam, że można. E, dobra, no to co? Możemy zrobić tutaj co? Jeszcze skocznie! O! Dobra, zrobimy szybciutko skocznie. Będzie po prostu epicko. Dobra, zrobimy tutaj tak. Kurczę, ciągle mnie tak zawiesza. No.
Czekajcie, ja to muszę tak zrobić. O, o, o. Okej. Myślę, że takie coś będzie mega pasowało. Pyk, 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 pyk. Okej. Ja to muszę wypróbować. Op. Wow. Fajnie. Majowo.
After two years, the real Booty Babes finally and officially decided to go.
Wow, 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 wow. Zobaczmy tutaj, czy wszystko jest. Zobaczmy, czy my tutaj jeszcze możemy coś dorobić. Ja bym może zrobił... Tylko... Ja się zastanawiam, co? Yy, dobra, może tutaj zrobimy coś takiego. Yy, chwila, bo ja miałem pomysł i już mi wypadło z głowy. Możemy zrobić tutaj takie coś, że... Yy, hmm, hmm, hmm. Minuta mi została. Mało trochę rzeczy. Może zrobimy jeszcze coś takiego, że po prostu, żeby była tutaj jakaś muzyczka. I zrobimy jeszcze tutaj, musimy znaleźć jakieś płyty. Szybko. Płyty, gdzie są jakieś płyty? One pewnie gdzieś tutaj będą. Może, może ja to przegapiłem. Eee, nie, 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 tutaj tego nie ma. Eee, płyty. O, były. Eee, A, bloki, Berger, centrum handlowe, Meloci. Zrobimy centrum handlowe. O nie, pół, prawie pół minuty nam zostało. No dobra, już nic tutaj niestety nie wykombinujemy. Ja to szybko usuwam. I w ogóle, ja w ogóle tutaj nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podoba moje wakacje, bo tutaj można sobie muzyczkę sobie posłuchać, można. Tutaj można sobie skoczyć do basenu. Mhm. Czekajcie. Dobra. Okej, więc zaczynamy oceniać. Może zagramy jeszcze jedną mapkę. Uuu, zobaczcie! Wow, wszystko jest, nie wiem, wszystko jest niesamowite. E, teraz tutaj... E, w ogóle nie rozumiem, ale dajmy, że jest ok.
Tylko to miały być wakacje. <laughs> Ale coś tam wykombinował. Uuu. O, właśnie. O, wszystko jest niesamowite. Eee. Eee, no, no dobra, to może jest dobre, bo coś miał taki sam pomysł, tylko zobaczcie, jak on skocznię zrobił trochę dziwną. Patrzcie, o. Nie zdążyłem niestety wam pokazać, ale pewnie widzieliście, what? Dobra. Albo nie, wow. O, moje! E, ten dał. Mam nadzieję, że udało im się... E, niestety muszę tutaj dać... E, ten, bo, bo ja w ogóle to nie... To nie jest w ogóle o to, co chodzi. Niestety. Mam nadzieję, że będę na liście to osób, które wygrały. On wygrał, no ja się nie dziwię, bo on miał fajowy pomysł. Niestety mnie też znowu nie ma. Hmm. Dobra, wiecie co? Ja mam pomysł. Teraz zagramy ostatnią rundkę, niestety, bo tak trochę długo to trwa. Ale myślę, że wam się spodobał filmik. Dobra, okej. Start. Dobra, a więc tutaj czekamy. Okej. A więc gramy ostatnią rundkę, a potem będziemy się niestety żegnać. Oktopus, czyli ośmiornica. Czyli musimy coś tutaj takiego zrobić, bo ośmiornica to ma takie coś. Hmm. Bo ja kałamarnicy, a ja mam oktopus, czyli ośmiornicę niestety. No to zrobimy, bo chwila, jaki kolor ma tak? Ona ma taki różowy. Dlatego zrobimy takie macki. Zaczniemy od macek, bo ona, dobra, tak, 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 tak. I pyk, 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 pyk.
Słuchasz kanału głównego na radioparty kropka p l.
Dobra, okej. I tutaj zaczniemy robić taki, y, bo ona ma osiem tych, ale ja nie dam rady niestety, dlatego szybko zbudujemy coś tutaj na szybciutko. E, musimy tutaj zrobić tak, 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 tak. Okej. A więc teraz zaczniemy taki...
Na ile tutaj? Aha, bo to tutaj od razu na drugim. Tak. O kurczę. Nie, chyba tak. No dobra. Teraz zaczniemy może robić... Czyli zaczniemy ją budować w końcu. Bo ja nie wiem, ja, czego można użyć niestety, bo mamy za mało minutek, żeby tutaj coś zbudować. Eee, dobra. Pozostało trzy minuty. Dobra, okej. Bierzemy się w garść. O kurczę, <laughs> za daleko. Eee, dobra. Szybko, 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 szybko. Okej. Szybko. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj mi się uda. Eee... I tutaj chyba teraz zaczniemy tutaj zwężać. Czy zaczniemy robić coś takiego? Lecimy tutaj tak. I też zrobimy takie kilka. Tylko ta ośmiornica. Zrobimy teraz coś takiego, że ona po prostu tak będzie miała. O, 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 o. I teraz zaczniemy robić tutaj taką ścianę. Kurczę. Mam nadzieję, że ja się wyrobię z tym, ale chyba tak. I dobra, zrobimy jeszcze tutaj. Dobra, i zrobimy jeszcze tutaj ostatnie pięterko. Zaczniemy to zaokrąglać. Jeżeli zdążymy, to będzie duża szansa, że... E, tak, tak, tak. No dobra, zaczniemy teraz robić... Zrobimy je tutaj na biało. Kurczę, tylko to jest... Mamy tylko niestety jasno-szare. Dobra.
Eee, dobra. Może obniżymy tutaj o jedno.
Masz zdjęcia, którymi chciałbyś się podzielić ze znajomymi?
I teraz zrobimy takie e, białe morze.
Wejdź na w w w kropka i v kropka p l.
Że w ogóle to będzie fajowo wyglądało. <laughs> Nie! To mi źle wyszło. Nie, jak to, zobaczcie, jak to wygląda. Ja mówię jeszcze coś takiego i szybko zrobię. Tutaj tak, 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 tak. Szybko. Nie, to w ogóle słabo mi wyszło. Ale miałam plan. Miałam plan, ale troszeczkę mi nie wyszło, bo się spodziewałam, że będzie ośmiornica, ale słabo mi <laughs> wyszło. O, właśnie. Ten chłopak miał fajowy pomysł. Dobra. Dobra to jest, tylko... Dobra. Okej, zobaczymy tutaj ten... Yy, w sumie... No dobra, jest okej, bo tutaj niepotrzebnie jest ten... Big cock. No dobra. Eee... O, fajnie tutaj. Ja, co to jest? Ej, ale dobra, damy, że to jest dobre, ale nie powinien e, tej fajki tutaj, bo to jest chyba fajka, ja w ogóle nie wiem. Eee... Fajny pomysł miał szczególnie, bo tu wylał pełno wody. Zadziwiające. No to jest racja. Eee, dobra. Eee... Dobra, damy wy jest okej, bo ja w ogóle... A to jest chyba ten. Ośmior, e, ośmiornica. Uuu, no szacun, bo on zrobił, e, że ten. Że on ma, że, taka, że tak spod wody się wynurza. Fajowy pomysł miał, teraz czas na moje. Będą złe komentarze na bank. No ten tutaj daje. Ten tutaj trolek. On ciągle daje mi tylko czerwone. Eee, w sumie, dobra. To jest ten tutaj. No to to. Defnup. To był Defnup.
Trzeba patrzeć, czy te... Trzeba patrzeć na tego dyfny. Patrzcie, on wszystko na czerwono ocenia. On w ogóle to... A chyba jego dzieło już było. To mu wyszło najlepiej. Mam nadzieję, że... Dobra, wiecie co? Ja już będę wracał yy, do lobby. A podsumowując, jeżeli filmik wam się spodobał i chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to zostawiajcie łapę do góry, a ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję, a więc do zobaczenia pewnie jutro, a więc siemanko się i cześć.